Na scenie Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu będzie się działo.
To prawda, oczywiście takim punktem głównym naszego wydarzenia będzie to, co się będzie działo na scenie, a na scenie mogą się Państwo spodziewać tego, co było rok temu, czyli m.in. występy lokalnych zespołów, pokazy dzieci głównie z przedszkoli, niestety z racji tego, że termin orkiestry w tym roku zbiega się z terminem ferii zimowych, tak więc niestety szkoły nie będą mogły wziąć czynnego udziału, przynajmniej jeżeli chodzi o występy sceniczne. Natomiast zapełnimy to jeszcze większą ilością pokazów szkół tańca, pokazów zespołów sportowych. W tym roku po raz pierwszy chociażby na scenie u nas pojawi się zespół gimnastyki artystycznej od Pogoni Szczecin. Natomiast scena to jest jedno. Inna kwestia to są wszystkie atrakcje, które się będą działy wokół tej sceny. Czyli tak samo jak w zeszłym roku będzie sala, na której będą mogli Państwo wykonać badania medyczne w ramach oczywiście wrzutki do puszki. Będą mogli Państwo skorzystać z usług fryzjerskich. Siłownia Basen Funfit szykuje dla Państwa całą strefę fitness. Pojawi się fotobudka. No i tutaj po raz pierwszy w News Radio mogę zdradzić, że pojawią się także żołnierze ze sprzętem wojskowym.
O proszę.
Konkretów jeszcze niestety nie mogę ujawnić, z racji tego, że jeszcze prowadzimy pracę nad tym tematem, ale na pewno wojsko także nas wesprze w tym wydarzeniu.
To nasze szczecińskie tutaj, tak? Z jednostki szczecińskiej.
Tak.
Bardzo, bardzo to fajnie brzmi, a chciałbym jeszcze zapytać o gadżety, bo oczywiście licytacja to jedna z najważniejszych części finału. Co ciekawego będzie można wylicytować?
Nie wiem, na ile mogę mówić jeszcze, natomiast oczywiście będą gadżety, które tak jak w zeszłym roku chociażby pierwsze numery startowe na ćwierćmaratonie Bielika, będzie m.in. koszulka z autografem Jurka Owsiaka, gadżety WOŚP-u, ale także nasza tutaj pani wójt Małgorzata Szwarc szykuje coś własnoręcznego, co będzie można wylicytować. Tak więc tutaj jeszcze trochę zachowam tajemnicę, żeby Państwo też mieli niespodziankę.